Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Ustal, która z podanych liczb jest większa. Ok, no to zaczynamy. Pierwiastek z dziewiętnastu to prawie pierwiastek z szesnastu, czyli jest to powyżej czwórki. dwa plus cztery, ale więcej, to na pewno więcej niż sześć. To znaczy, że ta liczba jest większa. Teraz tutaj. Pierwiastek z sześćdziesięciu dziewięciu to troszeczkę więcej niż pierwiastek z sześćdziesięciu czterech. To oznacza, że my tu mamy więcej niż osiem. I więcej niż osiem minus pięć to więcej niż trzy. To oznacza, że ta liczba jest większa. Teraz tutaj. Pierwiastek z siedmiu to mm, taka liczba pomiędzy trójką a dwójką. Dlaczego? Bo znajduje się w takim przedziale. Tu mamy pierwiastek z czterech, a to jest dwa. Tu jest pierwiastek z siedmiu, a tu jest pierwiastek z dziewięciu. I teraz tak, tu mamy różnicę trzy oczka, tu mamy różnicę dwa oczka, ale na pewno nie jest to trzy. A trzy odjąć dwa to jest jeden, tak? A my nie mamy tutaj trójki. My mamy tu liczbę z przedziału powiedzmy dwa i pół. A dwa i pół minus dwa to pół. To oznacza, że tutaj ta liczba na pewno jest większa. No to teraz tutaj mamy jedną trzecią dodać pierwiastek z trzydziestu. Pierwiastek z trzydziestu to znów to jest liczba, która jest powyżej piątki. Może tutaj. Bo pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć. Czyli mamy jedną trzecią plus pięć to jest pięć i jedna trzecia. Na pewno siedem jest większe. No to teraz tutaj. Z tego będziemy mieć pierwiastek z czterdziestu dziewięciu, ale my tu mamy poniżej siódemki, bo my nie mamy pierwiastka czterdziestu dziewięciu, mamy tylko pierwiastek czterdziestu pięciu. Czyli poniżej siódemki i jeszcze odejmujemy jedną piątą, no to na pewno siódemka będzie większa. Dwie trzecie plus i tu jest około pierwiastka dziewięciu, czyli troszeczkę mniej niż trzy. I tu już jest trudniej to zrobić.
Trzeba się zastanowić. Jakbyśmy z tego mieli trzy, to trzy dodać dwie trzecie to już jest mniej niż cztery, a my tu mamy jeszcze mniej niż trzy. To oznacza, że ta liczba jest większa. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.